To nie pomyłka. Większość z nas potrzebuje mieć dużo większe oszczędności niż myślimy. Osoby w moim wieku i młodsze prawdopodobnie będą musiały zostać milionerami. Te pieniądze będą nam potrzebne w wieku kilkudziesięciu lat i to wcale nie po to, żeby w końcu kupić sobie super samochód i szpanować w domu starców. O nie, nie, oszczędności będą potrzebne do tego, żeby przetrwać, no a w najlepszym przypadku, żeby w miarę godnie żyć. Już tłumaczę, o co chodzi i dlaczego każdy z nas będzie potrzebował sporych oszczędności na starość. Zacznijmy od danych z GUS-u, a konkretnie piramidy ludności w Polsce. Na początek powrót do przeszłości i rok 1970. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj 18,5 miliona osób w wieku produkcyjnym, stanowiące 57% całego społeczeństwa. Emeryci natomiast to 3 miliony 300 tysięcy i stanowią oni jedynie 10% populacji. Stosunek osób pracujących do emerytów to ponad 5,5 i oznacza to, że średnio 5,5 osoby pracuje na jednego emeryta. Teraz sprawdźmy te same parametry dla 2023 roku. Pracujący to trochę ponad 22 miliony, czyli 59% społeczeństwa. Więcej niż ostatnio, więc może panikuję? No nie do końca, bo kształt piramidy bardzo się zmienił i to na tyle, że przestała ona przypominać piramidę. Liczba emerytów to ponad 8,5 miliona, czyli prawie 23% populacji. Ponad dwa razy więcej niż ostatnio. Stosunek osób pracujących do tych, które trzeba utrzymać z wpłat w ZUS-ie, to 2,6. Może nie trzeba jednak jeszcze panikować. Emeryci żyją przecież aktualnie bardzo dobrze z tymi wszystkimi trzynastkami i czternastkami. Spójrzmy jednak na prognozę. Oto 2059 rok. Mamy ponad 15 milionów osób pracujących, czyli 50% społeczeństwa. Emeryci to prawie 11 milionów osób, czyli 35%. Nasz stosunek wynosi 1,4. Oznacza to, że na każdego emeryta nie przypadają już nawet dwie osoby pracujące, a według prognoz sytuacja będzie się tylko pogarszać. W Polsce mamy repartycyjny system emerytalny, co znaczy, że ze składek osób pracujących wypłacane są bieżące świadczenia dla osób, którym się one należą. Nie ma tutaj mowy o inwestowaniu. Niby zmieniło się to wraz z reformami z 1999 roku, kiedy to wprowadzono trzy filary, ale tak faktycznie nie za wiele się zmieniło, szczególnie że drugi filar, czyli OFE, został później rozkradziony przez państwo, a trzeci filar jest nieobowiązkowy. Nadal więc emerytury są wypłacane na bieżąco z tych pieniędzy, które wpłacane są do ZUS przez osoby pracujące. Co więcej, polski system emerytalny już teraz charakteryzuje się strukturalnym deficytem, co znaczy, że co roku składki aktualnego pokolenia nie wystarczają na wypłatę emerytur i na ten cel przeznaczane są dodatkowe środki z budżetu państwa. Już teraz kasy brakuje, a przecież będzie tylko gorzej. 50 lat temu na jednego emeryta składało się 6 osób, za 50 lat będzie to jedna osoba. Nie trzeba być żadnym geniuszem, żeby zauważyć, że matematyka nie spina się w tym eksperymencie pod tytułem system emerytalny. Czy to wszystko znaczy, że ten system to piramida finansowa? Nie wiem, czy użyłbym aż tak mocnego słowa, bo nie jestem ekonomistą ani jakimś wielkim ekspertem od finansów publicznych. Nie chciałbym więc przesadzić.
Na pewno jednak widać tu pewne podobieństwa, które mnie osobiście martwią. Skąd jednak wziąłem ten milion, o którym wspomniałem wcześniej? Już tłumaczę. Oczekiwana długość życia dalej rośnie i jest duża szansa, że większość z nas dożyje 80 roku życia albo pociągnie nawet dłużej. Ja będę optymistą i założę, że dotrwam do 85 lat. Oznacza to więc 20 lat życia na emeryturze. Inwestując pieniądze w tym okresie ciężko będzie wypracować jakieś niesamowite stopy zwrotu. Wraz z wiekiem konieczne jest zmniejszenie poziomu ryzyka inwestycyjnego, bo nie możemy już pozwolić sobie na to, żeby nagle połowa naszych środków wyparowała przez jakiś krach na giełdzie. Środki te muszą być bezpieczne, bo przecież mamy z nich żyć. Zakładam więc najlepszy wariant, czyli że uda nam się wyrównać inflację, korzystając głównie z obligacji skarbowych, a jedynie mniejszą część portfela lokując w innych aktywach jak akcje, no a bieżące środki trzymając na lokatach i kontach oszczędnościowych. Nasz milion podzielony na 20 lat będzie stanowił 50 tysięcy rocznie. Jest to 4166 zł miesięcznie i myślę, że na nikim taka suma nie zrobi wrażenia. Przy dobrych wiatrach dojdzie do tego jeszcze trochę drobnych z ZUS-u, który miejmy nadzieję nie upadnie do tego czasu i dysponując taką sumą można sobie pozwolić na komfortowe życie na emeryturze. Bez tego miliona może być jednak ciężko, no i jesteśmy wtedy całkowicie zdani na państwową emeryturę. Ile trzeba by odkładać, żeby go mieć? Zakładając 7% stopę zwrotu, wystarczy przed 30 zaoszczędzić i zainwestować 100 tysięcy złotych. Kilka istotnych uwag do tych kalkulacji. Żeby łatwiej było zrozumieć, o co chodzi, nie uwzględniają one inflacji. Oznacza to, że nominalnie będziemy potrzebować znacznie więcej niż milion. Potrzebna nam jest wartość dzisiejszego miliona za kilkadziesiąt lat. Może to więc być 10 milionów albo więcej. Wszystko zależy od poziomu inflacji. Nie wystarczy więc trzymać środków na lokacie czy koncie oszczędnościowym, nawet jeśli byłyby one oprocentowane na 7%. Mając podstawową wiedzę, oszczędności na emeryturę znacznie lepiej będzie zainwestować, no i w kontekście naszych obliczeń idealnie byłoby inwestować na 7% ponad inflację. Czy jest to wynik osiągalny dla każdego? Nie, ale robiąc to mądrze, w długim terminie i tak powinniśmy pokonać inflację, a tym samym zabezpieczyć swoją finansową przyszłość. Warto na pewno skorzystać w takim przypadku z konta IKE, dzięki któremu unikniemy płacenia podatku Belki, ale to jednak nie wystarczy. Po więcej praktycznych wskazówek odnośnie tego, jak zacząć skutecznie inwestować, zapraszam na playlistę Inwestowanie dla początkujących. Do zobaczenia po drugiej stronie.